A pan pisze w swojej książce, że zmienia się strategia naszych sojuszników, przede wszystkim Stanów Zjednoczonych, i że Stany Zjednoczone nie przygotowują się do jakiejś wielkiej lądowej wojny w Europie, że one by chciały wszystko zrobić, żeby tej wojny nie było. Choć ostatnio prezydent Biden, starając się wpłynąć jakoś na kongres, żeby przekazał kolejną transzę pomocy, mówił o tym, że Rosja się nie zatrzyma, że Rosja, jeżeli zajmie Ukrainę, pójdzie dalej, tak jakby w myśl tego, co też pan pisze w książce.
No, ta wypowiedź Bidena jest bardzo symptomatyczna, bo on formułował to w kategoriach pewnego ostrzeżenia, że jeżeli my dzisiaj nie powstrzymamy Rosji na Ukrainie, w sytuacji, kiedy mamy relatywnie komfortowe, z amerykańskiej perspektywy oczywiście, relatywnie komfortowy model funkcjonowania, czyli mamy no boots on the ground, nie jesteśmy bezpośrednio zaangażowani, wydajemy jakiś ułamek swojego budżetu wojskowego po to, żeby trzymać w szachu jednego z naszych najpoważniejszych rywali geostrategicznych, no to jeżeli my tą pomoc wstrzymamy, taki był tok rozumowania Bidena, to Ukraina upadnie, nie będzie w stanie się dalej bronić, Rosjanie Ukrainę zdobędą i też się nie zatrzymają. Również z tego powodu, że będą uważali się za zwycięzców. Ten impet zwycięstwa będzie powodował wzrost ich aspiracji, a nie samoograniczenie. Putin raczej nie jest Bismarckiem, jeżeli by o to chodziło. I on powiedział, że wtedy właśnie amerykańscy żołnierze będą walczyć i ginąć, broniąc obszaru państw sojuszniczych z NATO. Tylko proszę zwrócić uwagę, że to funkcjonuje w kategoriach pewnego negatywnego scenariusza z punktu widzenia Ameryki. Czyli Amerykanie nie mają intencji, nie mają ochoty ginąć i walczyć o realizację tej polityki, jak to Biden mówi, nie oddamy ani cala kwadratowego terytorium państw natowskich. To jest oczywiście wypełnienie zobowiązań sojuszniczych, ale to nie jest scenariusz optymalny. Moim zdaniem scenariusz optymalny to byłby taki, żeby państwa europejskie NATO, ja zresztą uważam, że Amerykanie uważają, że to powinni robić Polacy i Niemcy przede wszystkim ze względu na potencjał demograficzny oraz ekonomiczny, wspierani przez państwa pozostałe, czyli państwa skandynawskie, również Rumunię. Ukraina byłaby bardzo dobrze, gdyby się wpisała w taką konstrukcję, ale z tym jest bardzo trudno, bo tu ryzyka są eskalacyjne bardzo, bardzo duże.
No i w związku z tym Amerykanie, to też wynika z ich no po prostu rachunku siły wojskowej. To, przepraszam, to są rzeczy policzalne. To Amerykanie nie funkcjonują tak, jak w Polsce my funkcjonujemy, że liczebność sił lądowych jest jakąś głęboką tajemnicą i nikt nie chce powiedzieć. I polski analityk musi czytać ekspertyzy, nie wiem, szwedzkie, amerykańskie czy rosyjskie, bo tam oni doskonale wiedzą, jak liczebną mamy armię, ale u nas to jest objęte jakąś dziwaczną tajemnicą. No w przypadku Stanów Zjednoczonych wiemy, jaka jest liczebność sił lądowych. Siły lądowe amerykańskie wynoszą z grubsza rzecz biorąc 420 tysięcy żołnierzy i oficerów. Do tego trzeba dodać Korpus Marines, czyli tam łącznie gdzieś 460 tysięcy. Tylko że oni muszą obsłużyć nie tylko różne kierunki strategiczne, ale Amerykanie po roku 2018, kiedy wpisali do swojej narodowej strategii bezpieczeństwa <clears throat> to, że rywalami są Chiny i Stany Zjednoczone, również biorą pod uwagę to, że terytorium Stanów Zjednoczonych będzie atakowane na wypadek wojny, a w związku z tym część tych sił jest dedykowana ochronie Stanów Zjednoczonych i one muszą zostać w Stanach Zjednoczonych. To zresztą oni dość precyzyjnie, to można znaleźć w dokumentach, ja tam zresztą je cytuję, klasyfikują, są tak zwane siły CONUS i OCONUS, czyli te, które mogą być przeznaczone do użycia poza kontynentem amerykańskim i te, które nie mogą. To jest jakby pierwszy element. Drugi element jest związany z faktem, że Amerykanie oczywiście zmieniają swoje podejście w związku z tą nową rachunkiem strategicznym, czyli tym, że przygotowujemy się nie na ekspedycję przeciwko organizacjom terrorystycznym, takim jak ISIS czy różnym lokalnym dyktatorom, tylko musimy myśleć o konflikcie z dużymi państwami, Rosja i Chiny tutaj najczęściej są wymieniane. W związku z tym musimy myśleć o teatrach działań wojennych. To między innymi dlatego na szczycie w Wilnie przyjęto tą formułę <clears throat> zbudowania tych sił, które miałyby wejść do działania i mieć liczebność około 300 tysięcy docelowo żołnierzy na tym Europejskim Teatrze Działań Wojennych, który ma być podporządkowany dowództwu amerykańskiemu w Niemczech. To jest element zmiany myślenia i budowania sił, które powinny być zdolne działać na teatrach działań wojennych, tylko że musimy mieć świadomość, że Amerykanie, ja tam to dość precyzyjnie wyliczam, <clears throat> odwołując się do źródeł amerykańskich, no są dopiero w fazie budowania trzech, o ile dobrze pamiętam, dywizji ciężkich, które mogły czy powinny być użyte do walki do walki w wojnie lądowej, takiej jaką ją obserwujemy na Ukrainie. Tylko że ta dywizja ciężka ma obszar odpowiedzialności gdzieś od 22 do 25 kilometrów, jeśli chodzi o linię frontu, czyli nawet gdyby hipotetycznie założyć, że Amerykanie, oni chcą do 2030 roku mieć te trzy dywizje ciężkie, gdyby oni uznali za celowe ich w całości przerzucenie ich do Europy i na wschodnią flankę, no to tu mamy do czynienia z takim obszarem odpowiedzialności, a granica między NATO a Federacją Rosyjską dzisiaj to jest bodajże 2600 kilometrów, nie licząc Białorusi. W związku